Siema, witam Was na swojej następnej relacji z nadwody. Dzisiaj jestem nad kanałem w Leighton Buzzard i będę polował na jakieś okonie, może jakiś szczupak z przyłowu, gumy takie 10-centymetrowe, mam jakieś woblerki mniejsze, co tam jeszcze, obrotóweczki, salmo sliderki, jakieś tam jeszcze savage'a mam jerka jakiegoś. Także dzisiaj będziemy polować na większe okonie, na szczupaki. Pływają tutaj duże okonie, takie pod 40. Co prawda ciężko je tu znaleźć, ale może dzisiaj się uda. Już kiedyś nagrywałem film ze spinningiem z tego miejsca. No, coś tam mi się woda bulgocze. Jakieś może karpie pływają czy coś. No, nagrywałem już film ze spinningiem z tego miejsca i chyba widzieliście okonia 39 cm i jakiegoś małego. Jakiś atak szczupaczka był i potem na koniec jeszcze szczupaka złapałem, ale to już było ciemno, to chyba tylko rybę wam zaprezentowałem z tego co pamiętam. O, ale tutaj. A nie widziałem jej. Stała niedaleko i nagle się ruszyła. No, coś tutaj woda buzuje. Chyba sobie już stanę i zacznę stąd obławiać. Także rozkładam wędkę i zaczynam tutaj z tego miejsca. Zostańcie ze mną i miejcie nadzieję, tak jak ja, że coś dzisiaj tutaj się wydarzy. Do zobaczenia. I co tu by założyć na pierwszy strzał? Jak myślicie? Jakąś gumę? Czy może jerka? Albo obrotówkę? No nie wiem. Tutaj może takiego szwarzonkera. Kurde, chyba coś jaśniejszego, bo woda jest strasznie zamulona. Kurczę, coś tu chyba zaatakowało.
Nie szczupak, ale okoń pociągnął. Kurczę, za mały. Może jakąś mniejszą przynętę. No, branie było. No i się rozpadało na dobre z tego, co widzę. No, musiałem już iść, nie będę stał pod jednym mostem tyle czasu, bo szkoda czasu. To jest jeszcze kawał wody do obłowienia. Tak na szybko, ale już widzę przede mną jakiś następny most, gdzie będę mógł się na chwilę skitrać. Dobra, mam następny most. Także zrobię tutaj sobie przystanek. I się schowam przed deszczem. Na trochę. No to się schowałem. Patrzcie. <laughs> A nie, dobra. Sorry, <laughs> druga część już ma tutaj zadaszenie, że tak powiem. <laughs> Już myślałem, że jednak to się nie skitram. Dobra. No, trochę przestało padać. I założyłem sobie jakiego relaksika 8 cm. Już jakiegoś okonia 38 na niego wyciągnąłem tutaj. Kiedyś.
Tu kiedyś widziałem, że ciągnęli szczupaki, ale na trupka. A spróbuję. Ale woda, Jezu, jaka brudna. Siedzi szczupak. Na obrotóweczkę. Haha. Dobra, nie jest ten, bo jeszcze go nie wyciągnąłem. Ale wszystko wskazuje na to. Fajny szczupaczek. 61 cm. Fajnie, no. Chyba największy, jaki złapałem tutaj na kanale, jakiego złapałem. Tamten spod tej knajpy, co wam pokazywałem, wtedy w nocy miał z 50, nie więcej. Dobra. O, śmignął. Dobra.
Siedzi. Siedzi, ale to chyba szczupak. Znowu. Nie wierzę. Ale jaki szczupak. Kurde, nie wiem, co się tutaj dzisiaj dzieje. Nie jest to największy szczupak, jakiego kiedykolwiek złapałem, ale jest na pewno najgrubszy. 85 cm, ale jest grubaśny, fajny. No, nieźle, co? Ale pięknie ubarwiony na płetewkach. Ale gruby, aż mu bęben odstaje. Dobra, wracasz do wody spod biuraka. I sam się uwolnił. <laughs> Wyskoczył z podbieraka sobie. Mam nadzieję, że go nagrałem. Dobra, to trzeba jeszcze porzucać tym Reno Killerem. <laughs> Kurde. Siedzi coś. Siedzi, no. Widzieliście to? Ale się spiął. Next one, I lost it.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Jestem już koło przystanku, czekam na autobus. <laughs> 20 minut muszę odstać. No ale to nic, opłacało się. Dwa szczupaki, których w ogóle się nie spodziewałem. Myślałem bardziej o okoniach, jakichś większych okoniach, no ale wyszło jak wyszło, bardzo fajnie. Jestem bardzo zadowolony. Miałem jeszcze jakieś dwa ataki na przynętę. Także dawno powiem wam, że tyle się tutaj nie działo, jeżeli chodzi o ten kanał. Także dzięki wam za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podobało. I do następnych filmów. Trochę głośno. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo te samochody tutaj non stop jeżdżą. No ale to nic. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dzięki jeszcze raz za oglądanie.